Dzięki, że przyjechaliście.
Karol, sorry za wczoraj, tam może troszkę przesadziłem, wiesz, ale tak wyszło.
No z jajami przesadziłeś.
Tak się ustawiłeś jakoś dziwnie, no tak wyszło.
Morda nie szklanka. Jak widać, odłączyliśmy się od Mańka.
Z Mańkiem to my już mamy swoje własne porachunki. Inaczej będzie śpiewał.
Przejmujemy cały interes. Wszystko. Dziwki, prochy, tiry. Każdemu z was płacę o 15% więcej.
Sorry, chłopaki. Za długo go znam. Odpuszczę.
Dobra. Gibon?
Ja jestem z wami.
Jestem z wami, chłopaki.
No to Niuniek, wypieprzaj do swojej roboty.
Bez urazy. Tematu nie było. Na razie.
Wpadł poszukiwany od 10 lat Andrzej T., pseudonim Tyburek, numer 1 na policyjnej liście najgroźniejszych polskich bandytów. Specjalna grupa CBŚ tropiła go od wielu miesięcy. Zmieniał wygląd, usunął charakterystyczne tatuaże, przefarbował włosy, zapuścił brodę. Szczegóły w jednym z najbliższych wydań magazynu.
Truizmem zapewne jest dla Państwa stwierdzenie, że dyskoteka jest popularną rozrywką młodzieży. Tu nie tańczy się klasycznych czy też turniejowych tańców. Właściwie nie potrzeba specjalnych umiejętności, aby szaleć na parkiecie. Ale jak pokazują policyjne kroniki, dyskoteka czasem przeistacza się z miejsca zabawy w teren tragicznych zdarzeń. Dobry wieczór, Michał Fajbusiewicz, witam Państwa serdecznie. Czy za nieumyślne nadepnięcie w tańcu na owej dyskotece można zostać ofiarą zbrodni? Na to pytanie odpowiem Państwu za chwilę, przedstawiając tragiczne zdarzenia ze Śląska sprzed 6 lat.
Gliwice, Sąd Rejonowy, wiosną 2003 roku.
Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej. Po zapoznaniu się ze sprawą w dniu 14 grudnia 2007 roku na rozprawie przeciwko Damianowi Korzyckiemu, oskarżonemu o przestępstwo z artykułu 286 paragraf 1 Kodeksu Karnego, to jest przestępstwo oszustwa, uznaje oskarżonego za winnego zarzuconego mu czynu i wymierza karę pozbawienia wolności 1 roku i 6 miesięcy. W uzasadnieniu chciałabym
Spokojnie.
No to spokojnie, przed chwilą powiedziała 1 rok i 6 miesięcy, nie?
Korzycki staje pierwszy raz przed sądem za drobne oszustwo. Odpowiada z wolnej stopy. Po wyroku znika. Jakiś czas później. Gdzieś na Śląsku.
Jak ci miną te terminy i apelacje, to najwcześniej, najpóźniej za pół roku pójdziesz do pierdla, no.
Słuchaj, po to ci sąd daje te parę miesięcy, żebyś zdążył się gdzieś zakiblować, zamelinować, żeby cię nie mogli znaleźć, nie?
No ale co to za życie, kurde, będziesz wychodził do sklepu i będziesz się rozglądał, czy nie ma psów. Zastanów się, człowieniu, to już lepiej mieć to wszystko za sobą, mieć to z głowy.
No przecież ja nie pójdę do żadnego pierdla. Ej, ciulu, masz zapalniczkę? Tylko zaraz sprawdzę. To sprawdzę.
Nie no, niestety nie mam, no.
Nie masz?
Nie mam.
Na randkę?
Ofiara tej bójki trafiła na długie miesiące do szpitala. Policja dość szybko ustaliła, że sprawcą tego czynu jest Damian Korzycki. Potwierdzają to ofiara i świadkowie zdarzenia. Korzycki zapada się pod ziemię, ale tu rzadkość, jak na polski wymiar sprawiedliwości, sąd wydaje wyrok zaocznie.
Zabrze, Sąd Rejonowy, październik 2003 roku.
W związku z nieobecnością na sali sądowej oskarżonego Damiana Korzyckiego oraz jego obrońcy, wyrok wydany będzie zaocznie. Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej. Sąd Rejonowy w Zabrzu w składzie tu obecnym, po zapoznaniu się ze sprawą, skazuje Damiana Korzyckiego, oskarżonego o przestępstwo z artykułu 159 Kodeksu Karnego, to jest bójka lub pobicie z użyciem niebezpiecznego narzędzia, i wymierza mu karę pozbawienia wolności na 3 lata.
Jakiś czas później.
Już nie mogę się doczekać, kiedy pojedziemy w góry.
Naprawdę zabierzesz mnie?
I będziemy sobie chodzić po górach.
Ale tylko ty i ja. Bez żadnych twoich kolegów.
Jasne. Bez.
Dobra. Weź tę torebkę. Weź Paulinę na parkiet, ja pójdę po drinki.
No to ruszamy w taniec. Dla mnie podwójne. Zapraszam bardzo.
Daj spokój, nie ma sensu.
Małe piwko, duże piwko i podwójną z sokiem pomarańczowym.
Okej.
Kilkadziesiąt minut później.
Damian, trzymaj się.
Zaraz przyjedzie pomoc.
Przynieś naszej defibrylator.
Ratujcie go! Proszę pomóc. Ratujcie go, na co wy czekacie?
Proszę państwa, ale proszę się odsunąć.
Odsunąć się! No nie słychać, co pani doktor mówi?
Stary, stary, trzymaj się. Będzie dobrze.
W tym samym czasie, gdzieś w Zabrzu.
I co, gnoju? Wyluzuj! Myślisz, że co? Myślisz, że ja siedzieć za ciebie pójdę? Po co to
Wyluzuj, nic się nie stało, to był wypadek.
Nic się nie stało?
Trzymaj się, stary, trzymaj się. Dokąd go zabieracie? Dokąd go zabieracie? Mogę jechać z wami?
Niestety nie.
Muszę jechać z wami.
Nie może pan.
To jest mój najlepszy przyjaciel. Pani doktor.
Stan krytyczny jest.
To jest stan krytyczny? Może ratujcie go. Dzień dobry, przepraszam, co się stało? Mój najlepszy przyjaciel.
Stan jest krytyczny, proszę
Mój najlepszy przyjaciel dostał nożem.
Dobrze, ale opowiedz od początku, jak to się wydarzyło.
Tańczyliśmy i w pewnym momencie mój chłopak nadepnął tą dziewczynę i zaczęła się awantura.
Ja nie wiem, ja stałem tam z jedną dziewczyną. Ten chłopak wbił mu nóż, dźgnął go nożem. Wezwali, zrobiło się strasznie dużo zamieszania. Ja wezwałem pogotowie razem z barmanem.
Ilu ich było?
No, było ich dwóch i no i dziewczyna z nimi jeszcze była.
No, ja
Tutaj tańczyliśmy i oni nagle podeszli tutaj.
Wpadli Au!
Sorry.
Ty, nie umiesz tańczyć? Nadepnąłeś panią.
Przeprosiłem, tak?
Co przeprosić jeszcze raz?
Ale to jest... Spokój, o co chodzi?
Co jest?
Tak weź się odpal. Co jest? Co jest?
Zadałem frajerowi z 10 razy nożem. Spadam stąd.
No co ty opowiadasz?
Kochanie, co się stało?
Zbieramy się. Podam.
Jeszcze reszty nie.
Dzięki.
Damian!
Damian!
Damian, co ci jest?
Damian!
Damian, człowieku, dzwoń po pogotowie! Co się stało? Dzwoń po pogotowie, człowieku, dzwoń po pogotowie! Damian, Damian, człowieku, wygrzebiesz się z tego, wyliżesz się z tego, Boże!
Powiedzcie mi, czy znacie tych sprawców? Widzieliście ich tu wcześniej?
Nie, ja ich pierwszy raz widziałam. Dopiero drugi raz tutaj byłam z chłopakiem.
Zaraz. Chwileczkę, ja go znam. Co prawda nie stąd, ja też tutaj nie bywam, ale znam tego gościa. Mieszka u mnie na osiedlu.
Czyli będziesz mógł nam pokazać jego adres zamieszkania, tak?
Tak, będę mógł.
Wskazać.
Kilkadziesiąt minut później. Zabrze.
Wypierdalaj. Wypieprzaj mi stąd. Wypieprzaj mi stąd. Przecież jesteśmy kumplami, nie? Byliśmy kumplami. Wypieprzaj mi stąd, niech cię nie widzę.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wydział Kryminalny Policji Miejskiej w Katowicach.
Słucham panów, o co chodzi?
Proszę pana, osoba, którą zaatakowaliście wspólnie z kolegą na dyskotece, zmarła właśnie w szpitalu. Jest pan oskarżony o zabójstwo, przynajmniej współudział. Proszę mi się pan tu znaleźć.
Ale zaraz, chwileczkę, panowie, no przecież... Przecież to nie ja, to Damian!
Gdzie jest kolega?